O. Hejka widzowie! W tym odcinku zobaczycie naszą poranną rutynę. No dobrze. A więc na początku ja wstaję. Wezmę prysznic. Ubiorę mój szlafroczek. Piżamę położę. No dobra, może być tu. Oj. No dobrze, włączę wodę. No dobrze. Zaraz wezmę coś. A, i moja piżama. Zaraz ją położę na łóżko. No dobra. No to budzę męża. Krystian, wstawaj. O, już jest rano? Tak, ja już się umyłam, ubrałam i to dopiero teraz wstajesz. Zawsze wstajesz pierwsza. No tak. No dobrze. To ja może ubiorę oto. I jeszcze moje okulary, bo muszę widzieć. No dobra. Ja zrobię śniadanie, a ty obudź dziewczyny. Okej. Dziewczyny, wstawać! Jest już dzień. O, cześć, tato. Hej, Ala, znowu niewyspana? No tak. A mówiłem, żeby nie siedzieć na telefonie do dwudziestej drugiej. Oj, tata, tata. A, e, a ty, Lila, wstajesz? A, tato, miałam taki fajny sen. A o czym? O tym, że wszystkie zwierzątka się ze mną zaprzyjaźniły. A w szczególności pieski. No dobra, ale ubierzcie się. I przyjdźcie na śniadanie. Okej, tata. Pomogę ci w śniadaniu.
Hmm, co by tu ubrać? Może to. Tak, ubiorę to. Zdejmę jeszcze kaptur. No i obowiązkowa opaska. Hmm, a ja w co mam się ubrać? Ja ci nie powiem. No dobra, może to. Dobra. Opaska. Piżamę odłożę i gotowe. Dziewczyny, śniadanie. O, idealnie. Jupi, kolorowe płatki. Jej! No dobra, zjedzmy sobie. Oj. Dajcie miski do zmywarki, ja zaraz pozmywam. Akurat dzisiaj jest weekend, więc sobie puszczę muzykę. Tylko założę słuchawki, podłączę do telefonu i można słuchać. Hmm, co ja mam porobić? Nie wiem. A, pobawię się z Lusią. Cześć, Lusia. O, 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 nikt ci nie dał jedzonka. Tylko ja o tobie myślę. A w sumie ja nie wyprowadzam cię na spacer, bo ja jestem mała i jeszcze nie znam okolicy. Co najwyżej idę na spacer z tobą. W tu, co najwyżej jestem w towarzystwie. Ale tak to kupy sprząta tata. I to tata trzyma cię za smycz. A ja tylko towarzyszę ci podczas spacerów. Ale ja się bawię z tobą. No dobra, wyjmę karmę. Już. Masz, Lusia. Jesteś najlepszym pieskiem na świecie. No dobra, no to pobawimy się twoją ulubioną zabaweczką.
Ciekawe, co dziewczynki wymyśliły za zajęcia. No bo dzisiaj jest weekend. No tak. Dobra. Nie wiem, co mam robić, szczerze. No ja bym coś sprzątnęła. Ty zawsze sprzątasz. Może ci pomogę. Najpierw sprawdzę, co dziewczyny robią. O, bawisz się z Lusią? No pewnie, mamo, bo nie ma, bo, bo jak nie mam co robić, to idę się pobawić z Lusią. Dlaczego inna karmiłaś, ja jej dałam jedzenie? Kochanie, ale ja zrobiłam wam śniadanie. A Ala mogłaby wam zrobić śniadanie. O, już nie przesadzaj, mamo. A, miałam sprawdzić, co robicie. O, słuchasz muzyki? Tak, słucham muzyki. Normalnie to byś już w, w, ten, szła do szkoły. Wiem. A co za piosenkę słuchasz? No, no na pewno jakąś piosenkę z B T S. Aha. Ala jest fanką B T S i lubi Pushina. No. Ogólnie to dziewczynki, no, Ala by poszła do szkoły, a Lilka posz, a, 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 a Lilkę by Krystian odwiózł do szkoły, do przedszkola, znaczy się, bo ma pięć lat i by pojechał do pracy, a ja bym tu sprzątała, ale akurat jest weekend, więc no. No to, to tyle by było, widzowie. Pa!